Mata grozi w nowej piosence, backslash chcę prezydentem, pierwszym co ma tatuaże backslash. Zagłosujecie? Michał Matczak, czyli raper znany pod pseudonimem Mata, wypuścił w nocy nowy kawałek zatytułowany Młody Paderewski, w którym rapuje między innymi o tym, że chce zostać prezydentem, pierwszym co ma tatuaże. To nawiązanie do jego zeszłorocznej deklaracji, wówczas zapowiedział, że zamierza wystartować w wyborach na urząd prezydenta kraju w dwa tysiące czterdziestym roku. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Tak jak ma w zwyczaju Mata, kawałek wyszedł niespodziewanie w nocy, a singiel zwiastuje kolejną solową płytę rapera, która ma być nazwana Mata dwa tysiące czterdzieści. Sam tytuł także wprost nawiązuje do planów startu w wyborach. Utwór trwa nieco ponad dwie minuty i pokazuje, że raper odszedł od stylistyki mumble rapu. Deklarację rapera trzeba traktować jednak z przymrużeniem oka, bo może być to jedynie artystyczny koncept młodego artysty. Jego deklaracja o ambicjach politycznych była związana także z akcją zatrzymania rapera za posiadanie marihuany. Sytuacja sprawiła, że raper wydał nieco później kawałek, w którym opisuje przeżycia z dnia zatrzymania. Była także powodem założenia przez niego Fundacji czterysta dwadzieścia na rzecz depenalizacji konopi w Polsce. Zagłosowalibyście na młodego Matczaka?